Sinmivak jest aktualnie najlepszym polskim zawodnikiem na solo kolejce i jako jedyny przebił barierę tysiąca L P. W tym momencie ma trzydziestą trzecią pozycję na serwerze europejskim z oszałamiającym win ratio na poziomie sześćdziesięciu dwóch procent. Jeżeli chodzi o arsenał jego bohaterów, to jest tu głównie T F, Kamilka, Rumble czy K'Sante. Czempiony nieco bardziej sfokusowane na proplay, bo Sinmivak też takim proplayerem jest, gra aktualnie w hiszpańskiej drużynie U C A M, ale my zobaczmy sobie jedną jego gierkę na Renektonie, czyli takim nieco bardziej przyziemnym czempionie, którym ty też, widzu, możesz sobie elegancko zagrać w Silverze, Goldzie, Platynie i elegancko możesz zdominować solo kolejkę. Mamy tutaj Renektona, matchup Kamilkę, więc matchup dobry dla Renektona. Renekton bardzo dobry w Kamilkę. Też tutaj Sinmivak gra bardziej agresywnie z Press the Attack. Renektonie można grać albo Press the Attack, albo Conquerora. Zazwyczaj się gra Conquerora, czasami w jakieś takie matchupy z mocniejszym dojazdem Press the Attack jest tą opcją. No i też tutaj ma to Press the Attack. Też zostały tutaj wprowadzone pewne zmiany. Press the Attack teraz trochę lepsze. Runy oczywiście takie. I gra w Kamilkę z Exhaustem. Czyli Kamilka będzie miała dosyć silniejsze trade'y. Zobaczcie, że od razu też sobie zwardował i będzie kontestował od razu tą linię. No, chcesz ją kontestować po to, żeby mieć tutaj level dwa, bo Renekton bardzo dobrze może dojeżdżać na drugim poziomie.
Oh shit, we got late invaded.
Zobaczcie, że jeszcze nie wziął żadnego skilla. I to, co właśnie cechuje Sinmivaka, właśnie jak często oglądam jego materiał na YouTubie, to widzę, że on bardzo często robi takie jakieś niekonwencjonalne wybory na pierwszym levelu, że czasem tutaj zacznie sobie z innym spellem, jakimś takim mniej oczywistym, na przykład teraz z Ashe, zobaczcie, zrobił E, auto atak i sobie dojeżdża. No zazwyczaj na Renektonie wszyscy klikają sobie Q-ska, ale też tutaj zobaczcie, teraz ma pierwszy level dwójkę, no i może przez to zonować od creepów tutaj koleżankę Kamilę.
Oh, forest bottom bot.
Nie do końca rozumiem tego warda na pierwszym poziomie, takiego szybkiego. On teraz na pewno tutaj nie jest przydatny w ogóle, bo widzimy, że jest w bocie Lilia. No ale też te trade tutaj właśnie to jest to, pokazuje dominację Renektona na górnej alei. Teraz zwłaszcza z tym Press the Attack po prostu robisz E, ulepszone W i Press the Attack jest sprokowane, no i to bardzo potężne obrażenia są. Tutaj standardowa też zagrywka, jaką zrobi, no to prawdopodobnie skraszuje level trzy wave'a, może nawet pokusi się o jakiś recall, tak zwany cheater recall. Bo to jest taka sytuacja, w której no za bardzo teraz nie masz co robić, możesz pójść albo proxować, albo zrecallować, albo coś tutaj właśnie tak świrować, tak jak on tutaj robi. O tyle dobrze, że nie musi tutaj obawiać enemy junglera, bo wie, że on jest na bocie. Tutaj trochę nie ciekawie to wygląda na lesie Sinmivaka, no bo Graves z trzema creepami w trzeciej minucie no nie jest to scenariusz idealny. Tutaj daje powoli, żeby to się odpuszowało. Próbował tutaj coś, coś zagrać, ale Kamilka bardzo ładnie wyspacowała go i też zrobiła bardzo krótkie E. No ale cały czas, cały czas zobaczcie, że mimo że tutaj ma mniej punktów zdrowia, no to gdzieś tam trade w razie czego może wygrywać. Tutaj spróbował zbajtować Kamilkę. E, do przodu, do tyłu, żeby ta trafiła swoim Q-skiem. No teraz cały czas będzie tutaj próbował grać na skraju zasięgu, walnąć jakiś Q-ska. Co prawda tutaj zmisował trochę timing, bo gdyby w lepszym momencie to Q rzucił, no to prawdopodobnie nie dostałby tutaj tower shota. Kamila będzie musiała recallować, więc on może tutaj zrecallować razem za nią. I gra też tutaj taki bardzo świrowy build. Build pod Eclipse'a. Eclipse, Profane Hydra, Lethality build. Zazwyczaj na Renektonie myślisz, że jakieś takie bardziej bruiserowe, tankowe itemy, no ale też czasem można pójść w taką wariację z Lethality. Tutaj ten trade przegrany, bardzo ładnie zagrany w krótkie tempo przez Kamilkę.
No właśnie o to chodzi, że tutaj Kamilką chcesz robić krótkie trade'y wokół swojej tarczy. Jeśli duży plus jest taki, że Renekton ze swojego W może tą tarczę w razie czego zniszczyć. Tutaj elegancko Sinmivak no nie traci tych creepów. Bardzo ładnie last hituje. No to jest ważna, ważna rzecz, że jednak te last hity muszą być takie consistent, nie? Jeżeli jesteście konsekwentni w waszych creepach i w waszych gierkach, no to gdzieś tam łatwiej się climbuje. No tutaj dosyć nieciekawy trade. Znowu ta Kamilka elegancko go tutaj robi w bambuko. No ale on prawdopodobnie będzie chyba chciał zaraz zrecallować może. Tutaj cały czas świruje. Bardzo no, tak agresywnie. On też wie, że w razie czego może rzucić takie E do tyłu i Kamilka nie doleci z niego z dashem, więc właśnie dociska. Zobaczcie, jak on tak dociska na skraju swoich umiejętności. Pociągnął sobie tej wave'a, więc będzie chciał grać teraz wokół swojego szóstego levela. To jest właśnie piąta minuta trzydzieści. Ten wave, który nadchodzi, on właśnie daje wam szósty level. Tutaj też w razie czego może poszukać jakiegoś all-ina na następnym creepku, bo teraz ten creepek spadnie, będzie szóstka, Kamilka co prawda ma pierwszą tą szóstkę. Może tutaj będzie właśnie, patrzcie, od razu engage do przodu. Jest tutaj też Lilia, więc nieco może być tutaj tarapaty, ale flash i zabije.
One v two?
I zabiera nawet dwóch tutaj.
One v two?
Ulala!
Come at me, come at me, come at me, come at me, come at me.
I tutaj jeszcze cały wave zostanie stracony. Tutaj totalnie zdominował tą Kamilkę. To jest właśnie ta siła tego all-inu i press do ataku.
Don't gank me. Don't gank me.
Tu jeszcze weźmie sobie plate'a, weźmie sobie jeszcze jednego wave'a.
I get the wave and I go into the base.
Będzie mógł się wycofać. Naprawdę jest tutaj dosyć silny. Ładnie, ładnie to zagrał. Zobaczmy może to jeszcze raz. Rozpoczyna z E, odpala ereczkę. Tutaj nie rzuca jeszcze stuna, póki jest na egzoście. I teraz flash, autos i od razu cancel tego autosu z W.
One v two? One v two?
No i tu już jest potężną bestią. Bardzo fajnie przeczekał tego egzosta. Renekton na R C jest bestią. I też zobaczcie tutaj, że nie kupuje Caulfielda, tylko kupuje po prostu czyste A D, kilofa i kolejnego miecza. No, na pewno jest to bardziej efficient buy, no bo gdyby kupił Caulfielda, mógłby jeszcze kupić kolejnego Longsworda, no ale... Yy, albo w sumie raczej by nie miał golda chyba na to. A tak to, no ma tego A D jak najwięcej się da. No właśnie chcesz mieć dużo tych statystyk, bo Renekton to jest taki trochę stat checker. No po prostu z samych statystyk i z tego, że ma na przykład dużo A D, dużo H P, po prostu cię dojeżdża i rozjeżdża. Tutaj od razu wleci, żeby sprokować bone plating Kamilce. Bo jak bone plating jest sprokowany, to wtedy kolejny, kolejny trade jest o wiele prostszy. No i jak na razie ta gra nie wygląda elegancko dla niego, bo tutaj faktycznie stopa jest dojazd, ale czym jest top lane, jeżeli twój bot lane intuje? Zobaczymy, czy będzie podejmował branie tego plate'a. Tutaj czekał sobie, aż będzie miał E, będzie mógł teraz wziąć i sproksować tutaj tego wave'a.
To doleci raz, jeszcze Q ulepszone, żeby zadać więcej obrażeń, szybciej to spuszować, no i też się wyleczyć. Teraz tutaj musi trochę uważać, bo nie ma cooldownów, dlatego też Kamilka od razu do niego przychodzi. To będzie taka mm, zagrywka wokół, wokół wszystkich cooldownów, jakie mamy, bo no to jest matchup, w którym raczej gramy short trade z jednej i drugiej strony. Trzeba właśnie szukać tych okien, gdy przeciwnik ma i cooldown, my nie mamy, raczej w drugą stronę przeciwnik nie ma cooldownu, a my mamy, wtedy możemy wejść, szukać. To jeszcze wziął sobie w międzyczasie żelki, żeby mieć full H P. No i na razie gaming jego, jeżeli chodzi o manipulację wave'ami, jest taki, że po prostu pushuje sobie każdego wave'a. Trochę czasami zagra jakiegoś slow pusha, tak jak teraz tutaj. Kamila, pytanie, czy tutaj zrecallowała, czy co z nią jest, no ale jej aktualnie tu nie ma. Więc możesz albo spushować tego wave'a szybko, no ona może też gdzieś tam stać za plecami i czekać na tego hard pusha, a jeżeli my nie musimy recallować, no to możemy powoli, powoli tą falę zbierać, bo też przeciwnik wtedy traci jakieś creepki. Tutaj zobaczcie, że chciał wejść po to, żeby wziąć sobie kanona. Kanona koniec końców finalnie nie wziął, na trade'a dosyć potężnego na twarz dostał. I teraz jest duży wave, jak jest taki duży wave, to od razu łatwiej też w razie czego zagrać coś z junglerem. No i też łatwiej jest trochę zejść, no bo przeciwnik dłużej będzie musiał stać pod tym towerem, żeby wziąć te wszystkie creepki. No i tutaj na bocie nie wygląda to ciekawie, no ale ta Kalista tutaj po prostu dojeżdża, ona cały czas uderza, dive'uje, chociaż może uda nam się zabić. I zobaczmy teraz jak tu, od razu odpala R-kę, chwilę czeka, żeby sobie naładować furię, wchodzi, teraz z W elegancko zbija mu tarczę i zobaczcie, że nie do końca go tutaj zabił, ale obił go. Obił go dosyć konkretnie i teraz będzie mógł w drugie tempo tutaj razem z Gravesem wejść. Po prostu szybki dojazd i rozjazd. No i ta Kamilka bez szans. Jeżeli chodzi o Sinmivaka, no to jest gracz taki raczej stonowany, taki elegancki, wszystko tutaj wyliczone, bardzo, ale to bardzo konsekwentny, bez jakichś głupich zagrywek, bez głupich błędów. Nie jest on takim dzikusem, może jak niektórzy, to po prostu wchodzą w twoją twarz i cały czas się tradują, odwalają jakieś kaszany, maniany i plays'e pod TikToka. Nie jest Sinmivak raczej taki spokojny, stonowany, no taki zwykły chłopak, nie? Też tutaj elegancko ogarnia, o co chodzi w tej grze, dobrze tłumaczy, dobrze kmini, więc jeżeli ktoś chce się nauczyć topa, no to polecam obejrzeć sobie tam jeden, drugi, trzeci, czwarty materiał od Sinmivaka i zobaczcie, że tutaj będzie tower brany do końca, bo ma też tutaj elegancki cover swojego junglera i zobaczcie, że głupio nie goni, głupio nie goni, bo prawdopodobnie nie doszedł bez tam porę za tą Kamilkę, a tak to może wziąć jeszcze jednego wave'a, którego będzie musiała stracić ta Kamilka, która tutaj bardzo głupie zagranie Gravesa, trochę tutaj przesadził, że Sinmivak teraz tutaj pójdzie do grobu razem z nim i nawet nie wziął po flashu tej Kamilki, więc trochę szkoda. No ten Graves go tutaj troszkę zrundownował, bo wystarczy, żeby on tam wypchnął tą Kamilkę, on bierze wave'a, cofamy, jest wszystko bajlaela. No ale tutaj zbędna griderka no nie pomogła. Też widzimy, że Caitlyn jest zero sześć, więc dosyć średnio to wygląda. Będzie druga tej Hydra kupowana, więc Ultimate One Shot Build od Sinmivaka. Ma też T P K i cały czas patrzy na tego bota. Możliwe, że tutaj będzie właśnie szukał teleportacji. Teraz trochę tutaj za głęboko jest, więc po prostu grzecznie chyba pójdzie do topa. Też jeżeli chodzi o A D carry jego drużyny, to to jest zawodnik X Kenzuke. No on jest midlanerem, więc jest zautofilowany, no i też do najlepszych nie należy.
I no tutaj taki tepek troszkę, no nie wiem, czy nie na wyrost. Yy, Zabił jednego i tutaj niestety umarł. Jeden za jeden, raczej jeden za dwa, to taka głupia zagrywka, raczej overforcing. No ale tutaj to jest taki proces myślowy w jego głowie. On mówi tak: zestąpowałem topa, mój botlane jest totalnie tragiczny. Jakby on tutaj chce znaleźć jakieś okno, żeby gdzieś tam coś włapać z bota i może gdzieś tam tą swoją przewagę przeprowadzić na resztę mapy. No i to już taki trochę tepek desperacji był. Niestety nie wyszło, bo przeciwnicy w porę się wycofali. No też to zobaczcie, taki tutaj juicy wave jest stracony na top lane'ie. A jeżeli tutaj widzu oczywiście podoba się taki materiał, no to jeżeli chcesz takich więcej, no napisz w komentarzu, co jeszcze trzeba tutaj zobaczyć, zanalizować, obejrzeć. No i oczywiście daj subskrypcję. Tutaj teraz zszedł do mida, weźmy teraz sobie tego wave'a z mida. Ważne, żeby właśnie patrzeć, jak wygląda sytuacja na mapie, że Aurelion Sol na przykład poszedł mu na topa, na topie zabrał mu wave'a, to żeby on teraz przyszedł, zgarnął mida i żeby gdzieś tam te wave'y nigdy nie ginęły. Trzeba zawsze, jak wychodzimy z bazy, patrzeć, jak wygląda sytuacja na mapie, gdzie są nasi zawodnicy, w którą stronę się kierują, gdzie są jakieś wave'y do zgarnięcia, gdzie może jest jakaś akcja, którą musimy grać. Przede wszystkim mieć ten fokus na tych wave'ach, no bo jak zgarniacie falę, no to będziecie mieli więcej creepów, a creepy to najważniejsze w tej grze, bo jeden pusty kill nic ci nie da, ale dwie na przykład fale creepów, no to już, już jest to. Dopuszujesz falę, może przeciwnik coś straci, ty dostajesz dużo expa, dostajesz dużo złota, tak się życie kręci. A te punkty doświadczenia, one są czymś, co często gdzieś tam jest zapominane, a jednak to one mają największy difference w League of Legends, bo masz dodatkowe punkty w umiejętnościach, więcej biją twoje umiejętności, masz dodatkowe statystyki, A D, H P, armor, magic resy, attack speed, wszystko. Jesteś jaką teraz silniejszą bestią z każdym levelem. Te dwa levele przewagi to jest naprawdę sporo, jeszcze jakbyśmy to przeliczyli na złoto, to nagle wychodzi, że to jest drugie tyle, co możesz wyfarmić, więc jeżeli masz przewagę w złocie i przewagę w expie, podwójnie silny, cały czas tutaj dociska na tym topie, będzie wave wzięty do końca, przepuszuje sobie go jak najszybciej się da i chyba gdzieś ty będzie musiał z tego zejść, no bo to jest ten problem, że on wygrywa topa, może go dopuszować, no ale Kamili pod towerem raczej nie zabije. Więc gdzieś playstyle powinien mieć taki właśnie jak tutaj, że dopuszuje tego topa do tier dwójki i będzie zbiegał. Jeszcze wave'ik dopuszowany w międzyczasie. Jego team zabija na botside, więc elegancko. Akurat teraz tutaj będzie mógł podejść. Wziąć może mid tower. Zobaczcie też, jaką bombę zapodał. No bo bije naprawdę sporo, naprawdę sporo bije ten Renekton. Jeszcze zwłaszcza jak grasz taki build Press the Attack Eclipse. No to jest taki build typowo pod szybki trade'ik, one shot. Tutaj uda mu się wziąć tower na midzie. Może nawet drugi, chociaż nie, na drugi będzie po prostu zwykle obity. Teraz zobaczcie, że Kamila w tym czasie dopiero co zdążyła dopuszować top lane. On teraz może wrócić do topa i praktycznie żadnych creepów nie straci. Więc y, chytry traci podwójnie, a mądry zyskuje potrójnie. Te myśli kropka P L.
Tutaj zyskał całego wave'a. Hydra zaraz będzie w bazie. Zobaczymy, jak z tą Hydrą. Też możecie zobaczyć, że bardzo dużo bije z tego E. Fajnie szybko one-shotuje te wave'y, a to głównie za sprawą tego, że maksuje E drugie. Warto, warto pamiętać o tym, żeby maksować drugie E na Renektonie. Czasami po prostu niektórzy zapominają albo nie wiedzą i po prostu maksują W. Że moglibyśmy się spodziewać. Jest tutaj tepek na bota. I zobaczymy, czy będzie ten one shot. Sflashuje chyba tutaj z W. I zobaczcie, Q, Hydra i zone-shotowana została taka lista. Ona chyba sama w szoku, że Renekton ma taką bombę. No bo zazwyczaj aż takiej bomby się nie spodziewasz. Ale to jest no one shot, one shot na ten press the attack z O P damage'em na W. Do tego jeszcze super proc z tej Hydry, który bardzo dużo bije, jeżeli ktoś ma poniżej pięćdziesiąt procent H P. Warto, żeby właśnie Hydrę jak macie, no to używać ją na samym końcu. Oczywiście tam Hydrę asasynową. Zwykłą Hydrę nie ma znaczenia. Na Renektonie też trzeba to robić pomiędzy autoatakami, pomiędzy animacjami, bo Renekton ma dużo takich ukrytych animation cancelów, gdzie jakby faktycznie łatwo potem rozpoznać dobrego Renektona od gorszego, że gdzieś tam te animacje lepiej są rzucane. Buty Merkurego. Raczej standardowy zakup, biorąc pod uwagę, że w enemy teamie jest Rell, jest yy, LeBlanca, jest Kamilka, więc trochę tych ceceków jest. Stun za stunem tam lata. O, on hit obrażenie, nie musi się tutaj zbytnio martwić, bo co najwyżej tutaj Kalista może go tam troszkę postrzelać i trochę by mu to pomogło, ale nie aż tak jak te buty Merkurego. Tutaj będzie leciał do przodu. Erka odpalona. Czeka, czeka, zobaczcie, że tutaj czekasz z W, aż do tego będziesz miał furię, bo zazwyczaj W chcesz używać ulepszonego, zwłaszcza że no dużo bijesz przede wszystkim obrażeń, no ale też zbijasz tarczę do takiej Kamilki, kluczowe w wymiarach na nią. Tutaj myślę, że pokusi się o jeszcze jednego wave'a, bo raczej nie ma kto mu zagrozić. Też sytuacja jest taka, że wydaje mi się, że aktualnie może jeden na dwa zabijać. No i dobra, jednak nie może. Jednak pomylił odwagę z odważnikiem. No tutaj R K, Exhaust i jeszcze ta LeBlanka, która w sumie bije dosyć sporo. Bije dosyć sporo, no i tej LeBlanki tej nie można nie szanować. Będzie jakiś dojazd jeszcze na midzie. Tutaj dwóch umrze, czy może uda im się to skajtować? Karma z dobrym mantra E, który tutaj ratuje sytuację. No a Miwak, zobaczcie, najpierw wychodzi do głę-, najpierw wychodzi do mida, tak standardowo, potem patrzy, sytuacja się troszkę roz-, rozluzowała, idziemy na topa, bo tu jest wavik. Ta LeBlanka bardzo silna w tym momencie. Na tej LeBlance też jest zawodnik Markun. Zawodnik, który jest junglerem z najlepszej ligi europejskiej L E C. Niegdyś w S K, teraz w Rogue. Co prawda nigdy nie osiągnął jakiegoś większego sukcesu, gdzieś tam jego drużyny miały ten dół tabeli. Ale taka ciekawostka, że w sumie w dwa tysiące siedemnastym roku grałem z nim duo, graliśmy nawet w jednej drużynie włoskiej, no ale to było kiedy temu? siedem lat! siedem lat temu! To jest troszkę porąbane, że siedem lat temu był dwa tysiące siedemnasty rok. Ciężko mi uwierzyć. Też wtedy poznałem Sinmivaka. Sinmivaka już znam no dobre siedem lat. To można powiedzieć, że prawie znamy się od dziecka, bo obaj wtedy mieliśmy lat szesnaście. No to jest zrobiłem sobie Nashora, ale to będzie tutaj jakiś kurde mocny, mocny siwy dym. Wyłapali niby Lilię, więc można by tego Nashora podejmować, ale to jest mocny kontest. Zobaczcie, jaki on jest tanki i silny.
Tutaj wchodzi na backline, one-shotuje, cały czas będzie stał w środku, jeszcze teraz będzie musiał tutaj ulepszone Q dać, żeby się wyleczyć, ale ta karma, przede wszystkim jak ta karma shielduje, no to jest trochę chore. Ja tutaj robię dosyć spory difference, no ale niestety Nashor będzie przerwany. No jeszcze stepuje w bota, żeby wziąć tego Ewa, więc tak. Zobaczcie, tutaj rzucił T P K tylko po to, żeby właśnie wypuszować tego bota. Mamy tutaj dwie fale, no tak to wiadomo, trochę by było tam stracone i byłby troszkę w tempo, a tak to zobaczcie, że teraz stepował, ale może teraz cofnąć, kupić itemy i w razie czego razem ze swoją drużyną wyjdzie równo w tempo i będzie mógł podejść, wziąć Nashora. Będą musieli stracić Drake'a. No to jest też taka gra dosyć y, trudna, bo no musi tutaj wziąć na plecy swoją drużyną, to jest tym filarem, tym motorem napędowym swojej drużyny. I właśnie to są takie gry, co właśnie ty, widzu, musisz skierować, co mówisz, jak mam wygrać, jak mam zero dziesięć botlinera. No i właśnie tutaj taki botliner na Caitlyn jest. Tutaj bardzo szybko będzie próba, próba przejęcia Nashora, bo prawdopodobnie teraz przeciwnicy robią właśnie Drake'a, tak jak właśnie go zrobili. Pytanie, czy uda im się to zrobić. Tutaj bardzo dobry mają team do czegoś takiego, bo mają Asola i mają Caitlyn, więc zobaczcie tutaj trzy trapy, E, R i nie mogą przejść. I tutaj bardzo ładnie Sinmivak wyfleszował jeszcze, żeby zabić Lilię, żeby przypadkiem tego Nashora nie ukradła. I wszyscy tutaj zabici. Ejsik i Nashor. Więc elegancko kupione. Wszystko, co trzeba. Teraz zejdzie. No teraz na tym Nashorze mogą naprawdę nieźle przycisnąć. Tam Caitlyn już w ogóle dociska top tower. To prawda troszkę agresywnie. Nie wiem, czy uda się tam przeżyć. No Baron Nashor recall. Nie udało się zrecallować. Właśnie tutaj nie użył tego planta Sinmivak, żeby nie zdradzić swojej pozycji. Pewnie tutaj grał na takiego trochę skrytobójcę. Zobaczcie też, jak się jeszcze troszkę odsunął, żeby nie dać Baron buffa na te creepy, żeby przypadkiem nie zdradzić swojej pozycji. No i cyk. Przeczekał z rzuceniem stuna tak, żeby właśnie rzucić, jak Kamilka odleci, bo gdyby rzucił jej mid animację, to ona i tak by poleciała i ten stun, no chuja by dał. Tutaj tower zostanie wzięty, tier dwójeczka. W ogóle są jeszcze jakieś dymy, bardzo agresywnie, bardzo głęboko przeciwnicy dojeżdżają. K F C upadnie. Ale chyba powinien tutaj móc to kontestować, co prawda Aurelion Sol, no z tą gwiazdą, no to chyba się pomylił, nie? Myślał chyba, że ziemia jest płaska, a nie okrągła, dlatego tak się tutaj troszkę zakręciło mu to w głowie. A Sinmivak jest tutaj trochę tak pomiędzy młotem a kowadłem. Niby w lewą stronę, niby w prawą stronę ma iść i kurczę, nie do końca wiadomo. Więc po prostu teamfight będzie przegrany, tutaj szybko jeszcze zrekoluje, cofnie się do bazy, albo jednak nie cofnie. Może zostać tutaj no, wyłapany i naprawdę dosyć lipa, dosyć lipnie to wygląda. Czy oni tutaj tą grę przegrają? To tutaj bardzo dużo się jeszcze może zdarzyć.
Tutaj przeciwnicy troszkę za głęboko zostali. On teraz może to wykorzystać, cofnąć tutaj od razu z tepekiem, wlecieć i zabić ich na tak zwanym overstayu. Za głęboko, za daleko gdzieś tam przeciwnicy chcieli to dojeżdżać. I teraz zobaczcie, że takie śmierci bolą podwójnie, bo nie dość, że oddajesz killa, nie wzięli do końca tego inhibitora, no to jeszcze teraz Miwaczki, jego drużyna mogą tutaj wziąć i to wykorzystać, na przykład wziąć teraz ten tower na midzie. Tutaj jest tutaj ta Kamilka. Więc zobaczcie, jaka bomba tutaj jest. Na ulepszonym W, na ulepszonym W. Jeszcze będzie trzeba użyć Q do uleczenia się, no ale niestety zabrakło, zabrakło milimetra. Dziwne też, że tutaj Caitlyn nie poszła razem z nim do tego mida. Tutaj no widać, że się zdenerwował, parę pingów. Tak też bywa. Ale ta gra cały czas jest wyrównana i cały czas wszystko może się zdarzyć. Na przykład tutaj Kalista może zrandować środkiem i zobaczymy, jak tutaj w tym teamfightie tutaj zrobi. Zobaczcie, to jest jego takie zadanie, że tutaj stoi na froncie. Praktycznie wszystko i tak zostało już rozjechane przez Aureliona, Broken Ludzika. Aurelion z triple killem. Jeszcze LeBlanc umarła. No i prawdopodobnie wygląda, jak ta gra miałaby się tutaj nagle skończyć. Tak, ni stąd, ni zowąd. Myślelibyśmy, że wszystko będzie spoko. Jeszcze jakiś wyrównany fajcik czy coś. No a nagle Kalista daje się łapać na midzie. Aurelion solem wyłapuje, cały teamfight wygrany. No i teraz tutaj skończą tą grę. A Miwak wbije tysiąc L P.
I won! Who is the fucking ghost? Who is the fucking ghost?
No jak się podniecił maluszek.
Full lethality Renekton.